Szósta trzydzieści pięć w Radio Republika.
Pora na gościa. My jesteśmy w połączeniu z, z redaktorem Filipem Memchesem, redakcja Do Rzeczy. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panowie.
No właśnie, tak się zastanawiamy nad skutkami decyzji Polaków podjętych w wyborach. W niedzielę szok po, po lewej stronie, może tamtej stronie się najpierw przyjrzymy. Tak się zastanawiam, czy to w ogóle nie jest koniec takiego projektu nazywającego się Trzecia R P. Tego projektu, którym rządził mia-, rządzić miał pewien salon, który miał, no, miał do tej pory nieprawdopodobną siłę rażenia. Tutaj ta siła rażenia, pomimo użycia służb tajnych, widnych i dwupłciowych, wszystkich tych onetów, wścieklizny tej całej, którą obserwowaliśmy na sam koniec kampanii, no nie dali rady. To może oznaczać, że ten projekt no, już przestał spełniać swoje, swoje cele.
Tutaj byłbym ostrożny z tym, dlatego że trzecia R P miała się już wielokrotnie kończyć i przypomnę, takie były wybory już choćby w, do Parlamentu Europejskiego w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy rzeczywiście wydawało się, że ta strona taka, no właśnie ta lewicowo-liberalna, ta strona progresywna, że była wtedy w odwrocie, wtedy był taki, no dosyć takie nastroje były, można powiedzieć, no bardzo pesymistyczne po, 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 po tej, po tej stronie, więc no a potem oczywiście nabrali wiatru w żagle i, i, i jakby no wrócili do gry, więc tutaj jeszcze bym nie przesądzał, natomiast jest to na pewno sytuacja, w której no, można pytać bardziej o to, czy, czy, czy ten podział taki na te dwie główne siły polityczne, które między sobą rywalizują, ten duopol, czy tutaj raczej się coś nie kończy. Co do trzeciej R P, no właśnie byłbym jeszcze ostrożny, dlatego że mamy do czynienia tutaj, pan mówił o salonie, no ten salon, on to jest jednak bardzo taka, powiedziałbym, silna grupa, ona też reprodukuje się w różnych sytuacjach, więc ja byłbym tutaj ostrożny.
No to, to, to o trzeciej drodze teraz porozmawiajmy, bo miały, by, były w przeszłości rozmaite trzecie drogi. Dzisiaj e, taką trzecią drogą w rzeczywistości chyba jest, e, też taką funkcję pełni e, Konfederacja i co dalej z prawicą, bo dzisiaj byśmy mieli trzy partie prawicowe w Sejmie, patrząc na wyniki e, ostatnich wyborów.
Mhm.
Rzeczywiście no, ten termin trzecia droga, odnoszę wrażenie, że on często wprowadzał wyborców, społeczeństwo w pewną, w, no, w, że on mylił ten termin, dlatego że ta, ta koalicja, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, w gruncie rzeczy był, to była koalicja, która pomagała Donaldowi Tuskowi, więc o jakiej możemy mówić tutaj trzeciej drodze, o jakiej nowej jakości. To były, można powiedzieć, no, politycy już doświadczeni, którzy tylko i wyłącznie jakby wyszli z taką ofertą, żeby no, tu jakaś część Polaków na nich zagłosowała po to, żeby tak naprawdę Donald Tusk wrócił do władzy, prawda, w, w, właśnie w koalicji z tą ową trzecią drogą. Rzeczywiście trzecia droga to jest, to pojęcie trzecia droga bardziej pasuje do Konfederacji chyba, która faktycznie jest takim jedyną siłą w tej chwili w polskim parlamencie, która no, zachowuje w miarę równy dystans zarówno do obozu rządzącego, jak i do Prawa i Sprawiedliwości, a jeśli bliżej Konfederacji do Prawa i Sprawiedliwości w tym sensie, no, że, że politycy Konfederacji apelowali jednak o to, żeby głosować przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu, czyli de facto popierali Rafała Nawrockiego, chociaż nie, nie expressis verbis, no to świadczy bardziej o takim no, bliskości ideowej bardziej, prawda, no, że Konfederacja jest prawicą i PiS jest prawicą. No to w związku z tym wydaje się, że to naturalne, że akurat Konfederacja przynajmniej wzywała do, do, do
No właśnie.
No ale to jest taka sytuacja, że wybór, wybór prezydenta elekta Karola Nawrockiego, ćwiczę się w tym, w, w, w używaniu tego terminu, to jest przecież sukces nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, ale również polityków Konfederacji, którzy nie dość, że no, zaangażowali się w, te, w to, żeby, żeby, żeby ten kandydat wygrał.
głosowania przeciw Rafałowi Trzaskowskiemu. Jak najbardziej i wydaje się, że to jest bardzo ważne, żeby też Karol Nawrocki, czy, czy jakby no, takie środowisko polityczne, jeśli tak można powiedzieć, które stoi za nim, prawda, żeby, żeby, żeby jakby to środowisko, które będzie tworzyć kancelarię przyszłego prezydenta, żeby ci ludzie zdawali sobie sprawę z tego, że mandat, który Karol Nawrocki otrzymał, to jest jakby tutaj no jednak z poparcia również Konfederacji, ale również nie zapominajmy o wyborcach Grzegorza Brauna, tak? W związku z tym mamy tak naprawdę trzy siły polityczne, które no, PiS otwarcie, wiadomo, tutaj popierało Karola Nawrockiego i dwie siły, które również, którym można powiedzieć, że Karol Nawrocki również zawdzięcza swoją, swoją prezydenturę.
Szósta czterdzieści pięć na naszych zegarach, a my wracamy do rozmowy z redaktorem Filipem Memchesem z redakcji Do Rzeczy. A ja chciałbym zapytać taką rzecz, jeśli do rzeczy.
Rozmawialiśmy o trzeciej drodze, o Konfederacji, ale pamiętajmy, że przecież to są głosy wyborców konserwatywnych. Przede wszystkim to są konserwatyści. Mamy też, powinniśmy też spojrzeć na lewicę. Co się dzieje z wyborcami lewicowymi? Tu również przecież i ani P O, ani POPiS jest ta, ten duży, powiedzmy, worek taki elektorski, czy nie wiem jak to powiedzieć, wy, wyborczy z, z wyborcami, z wyborcami lewicy. Co się z nimi stało? Bo widziałem wczoraj, a zerknąłem na telewizję T V N i tam takie komentarze były, że Rafał Trzaskowski przegrał też w, dlatego, że właśnie o te głosy prawicy się ubiegał, że chodził do Mentzena, że udawał tego, kim nie jest i przez to być może odwracały się od niego osoby o poglądach lewicowych. Jak pan myśli, czy tak rzeczywiście było?
Być może, trudno powiedzieć, to, to, to jest też tak, że to zwycięstwo, ono no jednak nie, nie, nie jest miażdżące, tak? To jest jednak wynik mniej więcej pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, tak? Czyli tam powiedzmy nieca, tam jest niecałe dwa procent przewagi, więc oczywiście różnie to mogło się, różnie mogły być te przepływy, natomiast tutaj pytanie jest o to, o ten, o te formacje lewicowe, które są rzeczywiście w odwrocie, wydaje się, prawda, czyli, czyli lewica Włodzimierza Czarzastego. No oczywiście tutaj Joanna Senyszyn to był w ogóle jakiś taki projekt tylko na te, na te wybory prezydenckie. Natomiast pytanie jest o Adriana Zandberga, który tutaj, jego jakby formacja rośnie w siłę, wydaje się, ze względu na swoją pewną niezależność, właśnie niezależność względem obozu rządowego, ale trzeba też popatrzeć, jak to było, jeśli chodzi o elektorat, o młodych ludzi w pierwszej turze wyborów. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że rzeczywiście te partie, te, te ci kandydaci lewicowi jak Magdalena Biejat czy Joanna Senyszyn, no miały ci, te, te kandydatki, one miały bardzo niskie poparcie, natomiast tutaj zdecydowanie lepiej, lepsze poparcie, wyższe poparcie, właśnie mówię o tym elektoracie młodym, duże poparcie nawet, tak można powiedzieć, miał Adrian Zandberg i trzeba podkreślić Sławomir Mentzen. Tutaj najwięcej, można powiedzieć, głosów miał Sławomir Mentzen. W związku z tym no, to też pokazuje takie zapotrzebowanie wśród młodych ludzi na nową jakość, prawda? I, i więc, więc taką świeżość, autentyczność, więc z pewnością nie jest tak, że lewica jest jako lewica, jako pewna formacja polityczna, nie konkretna, nie ta konkretna z nazwy, tylko w ogóle lewica jako pewien obóz polityczny, że jest w odwrocie, tylko no, jest pytanie tutaj o, o lewica właśnie, jeśli lewica ma zyskiwać głosy młodych ludzi, no to musi być taka autentyczna i tutaj Adrian Zandberg zagrał tą autentycznością, tak.
Taką świeżość, autentyczność. A P S L, co się stanie z tym stronnictwem najstarszym, które ma no, podobno ciągłość organizacyjną, ale no właśnie, bo pan Marek Sawicki mówi, że koń jak nie ciągnie, to się go wymienia. No i tutaj <laughs> dosyć brutalnie sobie poczyna wobec pomysłów Donalda Tuska, który ma się zwracać z, z wnioskiem o wotum zaufania. No bez głosów P S L-u tego wotum zaufania nie będzie.
Tak, to jest duży problem dla P S L, który postawił, można powiedzieć bardzo tak wyraźnie, na Rafała Trzaskowskiego, teraz ma problem. No, przypomnę, że P S L to jest partia, która od trzydziestu sześciu lat trzeciej R P jest cały czas w polskim parlamencie i ma tą taką nieprawdopodobną siłę przetrwania. Myślę sobie, że, że rzeczywiście P S L <laughs> będzie jakoś próbował przetrwać. I natomiast, natomiast właśnie, no bo to oznacza, że gdyby P S L wystąpił przeciw Donaldowi Tuskowi, to jest ogromny zwrot w historii tego ugrupowania, no bo ono właściwie od, tego, od momentu, kiedy S L D, czyli lewica postkomunistyczna, przestała być tą jedną z głów-, z głównych sił politycznych w Polsce i wtedy, w tamtych czasach dawnych, to był przecież koalicjant P S L-u, no to od tamtych, od tamtego czasu P S L jest właśnie tym sprzymierzeńcem, sojusznikiem Platformy, pomaga, pomaga Donaldowi Tuskowi, prawda? I to jest ogromny dylemat dla P S L-u. No, rzeczywiście normalnie bym nie był przekonany co do takiego, co do takiej wolty, ale w imię tego przetrwania wszystko jest możliwe.
Chyba, by, chyba będzie wymagało poświęcenia pana Kosiniaka i Kamysza na dodatek.
Zobaczymy. Jest też, jest też e, tak, to, to znaczy, to też jest kwestia.
Albo obu.
O.
E, to, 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 tam jest oczywiście więcej takich polityków, którzy byli takimi bardzo, bardzo tacy antypisowscy i byli, i, i byli takimi, można powiedzieć, no, głosami um, utrzymywania tej koalicji um, z Koalicją Obywatelską.
<laughs> Przepraszam, żartuję.
Um, no, z, z, zobaczymy. Natomiast jeśli, bo może się okazać, że P S L nie będzie miał innego wyjścia, żeby przetrwać. To wydaje się będzie nawet czytelne dla wyborców P S L, którzy są tacy właśnie bardziej konserwatywni w porównaniu z wyborcami tych pozostałych partii obozu rządowego.
Tu, tu musimy już, tu musimy już stawiać kropkę, ale myślę, że będzie ciekawie. Dzisiaj, dzisiaj też posiedzenie Sejmu, więc no, zobaczymy, co się będzie działo w trakcie.
Temperatura będzie wzrastać.
Będzie się działo na pewno.
Filip Memches, redakcja Tygodnik do Rzeczy.
Filip Memches był,
Dziękujemy serdecznie.
był naszym gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję, do usłyszenia.
A my gramy pogodnie, bo gramy na dobrej polskiej fali Radia Republika.